Mamy w domu internet, bo każdy teraz ma. Niby jest w nim wszystko, ale to nie to samo co telewizja. Ale jak chcemy mieć fajną telewizję, musimy podpisywać umowy na długi czas.
Często jestem w rozjazdach. Taką mam pracę. Niestety do tej pory cały czas płaciłam za telewizję, mimo że nie było mnie w domu. Przecież to jest strata pieniędzy.
Wynajmuję mieszkanie jak większość moich znajomych. Potrzebuję takiej telewizji, którą będę mógł ze sobą zabrać, nawet kiedy zmienię miejsce zamieszkania. Inna opcja nie wchodzi w grę.
Lubię swoją działkę, ale wieczorami też trzeba coś robić. Chętnie poglądałbym jakieś programy, ale przecież nie będę płacił za kolejną telewizję. Przyjeżdżam tu tylko latem.
Nie lubisz płacić za coś, czego nie używasz? Przedstawiamy przełomową ofertę. Dekoder Evobox Stream. Dzięki niemu już dziś możesz skorzystać z telewizji internetowej cyfrowego Polsatu i to bez abonamentu.
Drodzy Państwo, dzisiaj w naszym studiu Konrad Woźniak, ekspert cyfrowego Polsatu. Witaj, Konradzie.
Witam Ciebie i witam Ciebie, Ryszardzie, serdecznie.
Przyznam się szczerze, Konradzie, że o takim rozwiązaniu ja wcześniej nie słyszałam.
Wystarczy podłączyć go oczywiście do telewizora i do internetu i w zasadzie nie ma znaczenia, czy ten internet dostarczymy przez kabel, czy przez Wi-Fi i przez 3 miesiące masz dostęp do pełnej oferty telewizji internetowej cyfrowego Polsatu.
A co potem?
Po okresie promocyjnym w zasadzie sam decydujesz, na co masz ochotę, jeśli chodzi o oglądanie programów, bo sam też wybierasz odpowiedni pakiet.
A jakie są pakiety?
Możecie Państwo wybrać spośród 3 pakietów podstawowych. Pakiet wygodny zapewnia dostęp do kilkudziesięciu kanałów Polsatu, takich jak Polsat News, Polsat Sport, Polsat Cafe, Polsat Film i wiele, wiele innych. Pakiet komfortowy wzbogaci Państwa ofertę o dodatkowe kanały TVN24, TVN Style, Discovery czy Eurosport. Natomiast pakiet bogaty daje możliwość dostępu do pełnej gamy kanałów. Są pakiety podstawowe, jest ich 3, są pakiety dodatkowe, jest ich 6. Od HBO przez Polsat Sport Premium, przez pakiety dla dzieci.
Ale powiedz mi taką rzecz. Kasia była na zakupach i nie zdążyła obejrzeć swojego ulubionego serialu.
Bo stałam w korkach na przykład.
Stała w korkach. I co wtedy?
Wracasz do domu, wybierasz program, który właśnie jest w trakcie emisji i zaczynasz oglądać go od początku. Nie ma potrzeby nagrywać, wystarczy wybrać funkcję oglądaj od początku i już od pierwszej sekundy Oglądasz swój ulubiony serial.
A jeśli przeoczyła program, który był 3 dni temu?
Słuchaj, może nawet
Bo wiesz, była z koleżanką na kawie i tak się zagadały, że tak.
Zapomniałam, że leciało.
aż 3 dni. Słuchajcie, to też się zdarza, ale dekoder Evobox Stream ma super użyteczną funkcję o wdzięcznej nazwie Catch Up i dzięki niej nawet do 7 dni od emisji danego programu można wrócić do niego i go spokojnie obejrzeć.
Drodzy Państwo, nie dość, że macie dostęp do seriali, do hollywoodzkich filmów, to także do wszelkiego rodzaju rozgrywek i dla żony, i dla męża, i dla dzieciaków, bajki, programy kulinarne, tak, dla całej rodziny i przyrodnicze.
Dla całej rodziny.
Ale chcesz powiedzieć, że te wszystkie możliwości, te wszystkie kanały, bo mówiłeś, że mamy ponad setkę kanałów, są dostępne bez zobowiązań, bez papierkowych
Dokładnie.
Formalności takich, tak?
formalności.
Moi drodzy, minimum formalności. Przede wszystkim brak konieczności podpisywania umowy papierowej, tak? Możliwość wyboru dowolnego pakietu wtedy, kiedy chcesz. Mało tego, możesz to zrobić tym oto pilotem, dwa kliknięcia i decydujesz się na dany pakiet, który aktywnia się na 30 dni i oglądasz co chcesz, kiedy chcesz.
Czyli wtedy, kiedy akurat są rozgrywki, wtedy, kiedy akurat w danym miesiącu wyjeżdżam na wakacje i chcę po prostu zrelaksować się przy ulubionym serialu, bo mam wtedy czas, to wykupuję pakiet na miesiąc i płacę tylko i wyłącznie za ten miesiąc, kiedy używam.
Płacisz dokładnie za 30 dni i ani więcej.
To wszystko dzięki jednemu urządzeniu. To się nazywa pilot. Zobacz, załatwiasz wszystko pilotem.
Tak, bez drobnego druczku, doczytywania się, po prostu wszystko z poziomu pilota można zamówić.
Podpisania, tak. Mhm. I czy chcesz taki pakiet, czy inny, czy chcesz na miesiąc, dwa, czy na trzy, tak jak mówił, przedłużenie, coś. Idealna rzecz. Brawo, pilot.
Brawo, Evobox Stream.
Brawo, kciuk!
<laughs> Czy tak atrakcyjna oferta jest w ogóle możliwa? Posłuchajmy opinii osób, które już z niej skorzystały.
Lubię obejrzeć czasem jakiś ważny mecz, ale nie oglądam sportu na okrągło. Moja żona ogląda wszystkie seriale, a dzieci lubią pooglądać bajki. Nie lubimy wiązać się umową, ale teraz, kiedy mamy ten dekoder, nie musimy, bo jest bez stałego abonamentu. Kiedy nas coś zainteresuje albo mamy więcej czasu, zamawiamy pakiet, jaki chcemy. Nie zamawiamy, nie płacimy. Dekoder jest mały, można go podłączyć do internetu praktycznie wszędzie, dlatego jak wyjeżdżamy, zabieramy go ze sobą.
To, czego nie lubię, to płacić za coś, czego nie używam. Dlatego w domu mam dekoder Evobox Stream. Kiedy jestem w podróży służbowej, nie zamawiam pakietów i za nie nie płacę. Jeśli jestem w domu, włączam pakiet z filmami i serialami, bo bardzo lubię je oglądać.
Seriale to coś, co mnie relaksuje. I to jest super.
Dołącz do nich już dziś. Zamów dekoder Evobox Stream, skorzystaj z promocji i oglądaj ulubione seriale, programy i filmy na ponad 100 kanałach bez stałych zobowiązań. To mobilna i elastyczna telewizja internetowa dla każdego.